You enjoyed the performance, Commendatore?
Podobało się panu?
Oh, very much.
Bardzo.
Um, Allegra, this is Doctor Fell, curator of the Capponi Library.
Doktor Fell, kustosz Biblioteki Caponich.
Signora Pasi, come on.
To dla mnie zaszczyt.
Are you from America, Doctor?
Jest pan Amerykaninem?
Not originally, I've traveled.
Nie z urodzenia, bywałem tam.
I've always wanted to visit New England, especially.
Zawsze chciałam odwiedzić Stany, szczególnie Nową Anglię.
I've enjoyed many excellent meals there.
Spożyłem tam wiele wyśmienitych potraw.
I noticed you wrapped up in the libretto.
Widziałem, że śledzi pani libretto. To panią ucieszy.
Thought this might amuse you.
Dante's first sonnet from La Vita Nuova.
Pierwszy sonet Dantego z Nowego Życia. Piękny.
Rinaldo, look at this.
Rinaldo, spójrz.
Oh, yeah, I can see.
Joyous love seemed to me, the while he held my heart in his hands, and in his arms my lady lay asleep, wrapped in a veil.
Radosny zdał się, gdy trzymał me serce w swych dłoniach. Serce niewiasty woalem odzianej.
He woke her then, trembling and obedient, she ate that burning heart out of his hand.
Zbudziwszy ją, drżącą i posłuszną, wyrwane serce za pokarm podawał.
Weeping, I saw him then depart from me.